Do spraw formalnych. Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Tkaczyk i zarabiam na życie opowiadaniem historii. Mówiłem dzisiaj o mierzeniu marketingu, to znaczy podstawową rzeczą, na którą właściciele firm czy ludzie, którzy robią marketing, muszą zwracać uwagę, jest to, czy ten marketing jest robiony dobrze. I bez opanowania metod mierzenia nie za bardzo da się stwierdzić, czy ten marketing jest robiony dobrze. Więc duża część tego, o czym dzisiaj mówiłem, była poświęcona z jednej strony mierzeniu marketingu, a z drugiej strony pewnym sprawdzonym metodom, które pozwalają na bardzo szybkie wybudowanie marki. Po pierwsze mierzyć, po drugie taka technika, o której mówiłem, nazywa się pirackie metryki. To jest bardzo ważne w przypadku firm, żeby coś takiego ogarnąć. I po trzecie, coś, co będzie się nazywało rytualizacją marki, czyli odpowiedź na pytanie, dla kogo i do czego jest twoja marka. To są te trzy rzeczy, które chciałbym, żeby ludzie zapamiętali. Moje szkolenia zależy od tego, jakie to jest szkolenie, dlatego że szkolenie z copywritingu czy szkolenie ze storytellingu to są szkolenia dla ludzi, którzy chcą lepiej komunikować siebie jako markę osobistą albo swoją markę. Natomiast mam też szkolenia ze strategii marki. One najbardziej przydają się ludziom, którzy są właścicielami firm. Niekoniecznie muszą zajmować się bezpośrednio reklamą, komunikacją, natomiast ogarnięcie tego, w jaki sposób to wszystko zorganizować, to jest coś, co im się bardzo przydaje w firmie. Nie popełniają błędów, które popełnili wcześniej inni, więc takie są dla właścicieli firm.
Fajnie jest, że wykładowca jest otwarty, ponieważ przerwy kawowe wykorzystujemy do tego, żeby o pewne treści dopytać i to jest niezwykle ważne i to jest duża wartość też, jeśli chodzi o wybór wykładowcy. Natomiast na pewno sporo wskazówek dotyczących tego, żeby badać feedback, żeby pracować z klientem. W przypadku miasta są to mieszkańcy, turyści i goście, którzy miasto odwiedzają. W związku z tym na pewno sporo działań podjętych będzie po tym szkoleniu, także całkiem, całkiem fajne działanie.
Paweł za każdym razem, kiedy występuje, bo go widzę niejednokrotnie, też go śledzę w mediach i na newsletterze, o którym mówi, w bardzo przystępny sposób pokazuje, w jaki sposób budować marketing. I to jest ważne, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, w której przedsiębiorca albo jakakolwiek firma twierdzi sobie, ok, to ja już mam dosyć, ja już się nie rozwijam, tylko się będę zwijać. Nie. My powinniśmy za każdym razem myśleć o tym, jak pójść o krok do przodu, jak zdobyć nowych klientów i właśnie jak poszerzać swoje horyzonty. No i tym jest właśnie to szkolenie.